Cześć moi mili. Witam Was z mojej pasieki. Przyjechałem tutaj w ten cholerny upał. Mamy stopni prawie 40. Oczywiście na słońcu. Patrzcie, ten czteropiętrowy ul cały czas lata i pracuje. Sprawdzałem go. Są tutaj spore ilości miodu. Natomiast te panienki są leniwe. Nie ma tutaj miodziku. Rójka. Rójka 28 maja. Oddala się coraz bardziej ten czas. Bardzo pięknie się rozwinęły. Tutaj ta słaba rodzinka, która na wiosnę ledwie że to przędła, przyniosła sporo miodu. I tak jakbyśmy szli wzdłuż tego całego na mojego przybytku, widzimy, że panienki pracują. Pracują panienki. Pracują panienki, siedzą sobie na daszkach, na wylotkach, bo jest mocno gorąco. Ale pewnie sobie przyniosły wody, bo nie siedzą na zewnątrz uli. Słynna, hucząca rójka pięknie pracuje. Ciekaw jestem, z czego noszą ten nektar. Prawdopodobnie z żółtego nostrzyku. Tutaj ta rodzinka też ma troszeczkę miodku. Proszę spojrzeć na papierówkę. Jak ładnie się rozwinęła. Wyprowadziłem ją od zupełnego gnota, knota. Teraz jest piękna papieróweczka. Kiedyś przyda się komuś na przyszłość. Tutaj rodzinka pracuje bardzo ładnie. Lata w terenie. O, tutaj odkładzik. Odkładzik ładnie oblatuje się pszczółka w odkładziku. Bardzo się cieszę. Dołożę im tutaj jakiego plasterka dzisiaj. A tutaj mamy piękną rodzinkę na trzech korpusach. Też miodziku tam jest trochę. Tu odłożona matka. Widać, że też wzięła się do roboty. Tutaj widać, że matka odłożona. Ta rodzinka nie za bardzo pracuje. Dałem im troszeczkę cukru, to się podniosą. Tu połączone rodziny wiszą na zewnątrz ula. Dosyć gorąco.
No i tutaj koniec pasieki, są puste ule. Tutaj mam nadzieję, że matka wróciła z oblotu, będę musiał zajrzeć. No i odkład z 28 maja. Pracuje sobie ładnie. Jest tutaj ich sporo tych pszczół. Zaglądałem do nich od góry. Dałem im poduszkę ociepleniową. Dzisiaj może zajrzymy, pokażę Wam coś tam ciekawego czy nieciekawego. Ktoś tam sobie będzie chciał z Was popatrzeć, to sobie popatrzy. Idę teraz posadzić moją wielką dupę na stołek między ulami i odbędę krótką pogawędkę, żeby było miło. Żeby było miło. Żeby było miło. Po prawej stronie mam ulik, który sobie brzęczy. No i zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego do pogadania. Piękny świat zielony wokół. Upał. Mleko na niebie. Mam nadzieję, że spadnie jakiś deszczyk. Ale jak znam życie, to chmury będą zabrane z tego kraju, przeniesione w drugie miejsce za pomocą specjalnych elektronicznych i elektrycznych urządzeń magnetycznych. I deszcze spadną tam, kto za deszcze zapłacił. Możecie się ze mnie śmiać, powiedzieć, że tam teoria spiskowa, no ale zobaczcie, jaka susza. Kiedyś w Polsce padały przepiękne deszcze. Piękne deszcze. Popatrzcie sobie tutaj, jak pszczółki pracują. Ładnie. Szumek w pasiece. Uwielbiam to. I love it. Teraz zrobię pauzę. Rozsiądę się i pogadamy.